Krzysztof Jakubowski, prezes Fundacji Wolności, wydawcy portalu jawny lublin kropka p l.
Agnieszka Mazuś, redaktorka naczelna portalu Jawny Lublin.
Krzysztof Wiejak, dziennikarz portalu Jawny Lublin.
Sławomir Skomra, jestem dziennikarzem Jawnego Lublina.
Michał Dybaczewski, jestem dziennikarzem Jawnego Lublina.
Krzysztof Kowalik, Fundacja Wolności, ale też Jawny Lublin.
Z wykształcenia jestem biotechnologiem. Miałam nawet robić doktorat na University of Idaho w Stanach. jedenastego września samoloty się wbijały w World Trade Center i wtedy, pracując z pipetą w zimnym, klimatyzowanym amerykańskim laboratorium, pomyślałam, że, że to w ogóle nie jest dla mnie, że, że, że tak naprawdę chcę być gdzieś indziej. I nie wiem, może wtedy myślałam o tym, że chciałabym być w centrum wydarzeń. Dzisiaj już tak nie myślę, nie do końca chcę być w centrum wydarzeń. Inaczej postrzegam dziennikarstwo. I dziennikarstwo, które chciałabym robić, to jest coś właśnie takiego, co robimy teraz w Jawnym Lublinie.
Zdarzyło mi się kandydować w wyborach do Rady Miasta w Lublinie w dwa tysiące dziesiątym roku. I wówczas przekonałem się, czy zobaczyłem, jak to wygląda od środka i stwierdziłem, że jednak nie jest do końca to, co chcę robić. Wręcz przeciwnie, brakuje kogoś, kto by to analizował, piętnował te różne nieprawidłowości związane z funkcjonowaniem samorządu lokalnego.
Najpierw byłem współpracownikiem ówczesnego jeszcze Dziennika Lubelskiego. Po pół roku dostałem pół etatu, z czego się bardzo cieszyłem, bo to wtedy była moja pierwsza praca i tak jak mnie posadzili za biurkiem, w tym chyba dziewięćdziesiąty trzeci rok to był styczeń, tak przepracowałem w późniejszym jeszcze Dzienniku Wschodnim, bo były też okresy przekształceń własnościowych, zmiany tytułu, do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy to decyzją nowego zarządu wraz z moją koleżanką, ówczesną moją zastępczynią Agnieszką Mazuś, zostaliśmy zwolnieni.
Dziennik Wschodni będę zawsze dobrze wspominać, tam się wszystkiego nauczyłam. Tam przyszłam któregoś dnia, zapytałam o praktyki, nie mając w zasadzie zielonego pojęcia o, o dziennikarstwie. Zostałam przyjęta na tak zwane praktyki czy staż. No i już tam zostałam.
Udało się do porta-, do działalności, do pracy w portalu pozyskać zawodowych dziennikarzy, którzy wcześniej pracowali, e, między innymi w Dzienniku Wschodnim, e, co było możliwe dzięki temu, że w Dzienniku Wschodnim był spór o, e, władzę pomiędzy udziałowcami i jeden z lubelskich deweloperów, kiedy przejął władzę, zwolnił dziennikarzy.
Kiedyś myślałam nawet o tym, że pewnie to będzie moja pierwsza i jedyna praca Dziennik Wschodni. Stało się inaczej.
Spółkę przejął deweloper,
Nowi właściciele narzucali, wprowadzali swój punkt widzenia, swój, swoją wizję opisywania rzeczywistości, która niekoniecznie była zgodna z moją.
Zaletą dziennikarstwa w Jawnym Lublinie, dziennikarstwa i może takiego, takiej metodyki pracy i, i sposobu pracy jest to, że nie działamy pod presją czasu. Nie ma czegoś takiego, że danego dnia musimy oddać dwa, trzy artykuły, żeby gazeta została wydana.
Jawny Lublin jest dla mnie takim miejscem właśnie, gdzie mogę spełniać swoje dziennikarskie marzenia, dziennikarską pasję. Przede wszystkim daje mi ogromną możliwość, taką swobodę tworzenia.
Jeśli chodzi o takie cele zawodowe, to wiesz co, to wszystko mam już zaliczone. Teraz, jak jestem w Jawnym, to robię to dla fanu, dla przyjemności i po to, żeby pomagać ludziom, bo uważam, że media pomagają ludziom.
gdzie mamy tak naprawdę czas na drążenie tematów. Nie, nie, nie musimy puścić tekstu tego samego dnia, kiedy coś się wydarzyło. Ja w ogóle nie rozumiem tej pogoni za newsem. W ogóle nie uważam, że to jest niepotrzebne. I urzędnicy też wiedzą, że nie mogą nas być byle odpowiedzią biura prasowe urzędów, bo będziemy jednak dopytywać.
To, co nas wyróżnia, to jest to, że nie piszemy o tym, o czym piszą wszyscy. Raczej sami wynajdujemy tematy i piszemy o takich sprawach, które wydaje mi się interesują mieszkańców, ale są nieoczywiste. Czyli my nie kopiujemy komunikatów prasowych, tylko raczej weryfikujemy to, co tam jest podawane.
I, i zrobić zupełnie inny materiał niż wszyscy. Taki bardziej dogłębny. Taki, który coś wyjaśnia. Taki też, który może też daje do myślenia.
Przede wszystkim ja traktuję to, wiem, że to zabrzmi banalnie, że traktuję to jako misję, ale taka jest prawda, że trzeba w tym odszukać po prostu drugiego człowieka, bo to dla niego piszę, o nim chcę opowiadać, pokazać jego problemy i właśnie czytelnik musi być zawsze na pierwszym miejscu.
W Lublinie mamy czas obywatelskich mediów, takich, za których odpowiedzialność też biorą obywatele. E, dzięki wpłatom, dzięki dobremu słowu, dzięki podpowiadaniu tematom, tematów, e, dzięki temu, że czujemy takie poklepanie po plecach, nie? Że robicie dobrą robotę.
Jawny Lublin to gazeta, która podejmuje niewygodne tematy, która opisuje sytuację w mieście Taką, jaką jest, która wygrzebuje tematy, które są często niedostępne i niewidoczne dla mieszkańców, właśnie po to, żeby mieszkańcy mieli informacje o tym, co kryje się pod tą powierzchnią niedostępną dla nich.
I co najważniejsze, jest niezależny od polityków, urzędników, bo nie ma ani reklam, ani nie jest finansowany ze środków samorządowych.
Że możemy istnieć i robić naprawdę fajną robotę bez pieniędzy polityków i samorządów.
Problem. Problemem są niestety, ale finanse, szczególnie, szczególnie aktualnie, kiedy po decyzji Donalda Trumpa o zamrożeniu finansowania organizacji pozarządowych w Europie, no Jawny Lublin troszkę znalazł się nad, nad przepaścią.
Ale ja to odbieram tak, że wolę klepać biedę przez pewnie parę miesięcy, zanim nasza sytuacja finansowa się ustabilizuje, niż brać pieniądze z instytucji samorządowych, czy z samorządów generalnie, albo z pieniądze publiczne ze spółek państwowych, bo to wtedy nie jest dziennikarstwo, to jest zaprzeczenie dziennikarstwa, bo nie można służyć czytelnikom i mamonie.
Ostatnio właśnie się dowiedzieliśmy parę dni temu, że nie mamy pieniędzy, nie dostaniemy pieniędzy z grantu przyznanego nam w zeszłym roku, nie dostaniemy drugiej, trzeciej transzy.
Apelujemy cały czas do y, czytelników o to, żeby jeśli mogą, nas wspierali, jeśli uważają, że to, co robimy, jest słuszne, i, a nasze teksty im się podobają, to jak najbardziej mogą się przyczynić do tego, żebyśmy trwali dalej.
Prosimy też o przekazanie półtora procent podatku na Fundację Wolności, czyli na wydawcę Jawnego Lublina.